No i witam. Kolejny tydzień. Zaczynamy. Dziś zaczęliśmy od czyszczenia kombajnu. Trochę nam się to zeszło, ale były inne roboty. Kombajn stał we wiacie suchy, także nic złego mu się nie stało. Dziś wszystkie śmieci tutaj z niego wydmuchaliśmy, wyczyściliśmy. Zapsikam jeszcze smarem, header, kosa <clears throat> i chowam go do wiaty. Spuszczam wodę z chłodnicy, stawiam na kobyłki, może stać do przyszłego roku. A później zobaczymy, co tam jeszcze będziemy działać. Jak coś, to się połączy. Także trzymajcie się i oglądajcie. No i jak widzicie, kombajn już we wiacie. Tutaj zakonserwowane. Stoi już na kobyłkach. Trochę wody naleciało. Z chłodnicy spuścimy, to wyschnie. Proszę bardzo. Wszystkie cztery kobyłki są podstawione. Koła odciążone. Tak samo prasa i, i zgrabiarka tam przed prasą jest również na kobyłkach. Może stać do kolejnego sezonu. Mały przegląd się mu zrobi. Tutaj widzę, mamy luz na tym kole. Musimy tu zdemontować to wszystko. Tak to wygląda. Dobra, ja teraz idę wyczyścić pług, a wy oglądajcie. Cześć. A, witam w dalszej części odcinka. Tutaj pług wyczyszczony, zakonserwowany oraz kopaczkę. Zakonserwowałem te lemiesze, by nie rdzewiały.
Tutaj maszynki stoją. Jeszcze dziś tutaj gruberze nie będę na razie, bo jeszcze będziemy tam drapać po warzywnik, po warzywkach. Ale tutaj o, te graczki można zakonserwować również. Także jeszcze dziś w wolnej chwili tutaj przyjdę i to opanuję. Teraz uciekam na obiad. Cześć. Witam kolejnego dnia. Dziś mamy wtorek. Proszę bardzo, tutaj dziś w warsztacie odświeżona podłoga. Inaczej to od razu wygląda, nie będzie się tak niszczyć. Teraz zamykamy, niech tu sobie schnie. Iwan dziś będzie nocował raczej na dworze. Musi tu dobrze wyschnąć. Dopiero będę wjeżdżał. To do później. No i witam. Dziś już czwartek. Na warsztacie mamy Perkinsa. Tak jak widzieliście w społeczności. Mała modernizacja tutaj kabiny. Demontowalna tabelka, ponieważ zawadzona do opryskiwacza. Teraz jest git. Na czas oprysku będzie demontowana. Po opryskach montaż. Będzie można szybę zamknąć. Ciągnik tutaj do przeglądu ogólnie. Posprawdzać całego. Tak to wygląda. Dzisiaj działamy tam z drzwiami przy stodole. Później wam coś tam nagram. A jutro jak będzie ładnie, wyjadę lokomotywą. To też coś tam jeszcze opowiem. Jak będziemy przy lokomotywie. Póki co trzymajcie się i oglądajcie. No i witam was tutaj pod koniec dnia. W sumie to po południu. Jak widzicie, drzwi w garażu uratowane. Trafiły jeszcze do stodoły. Troszkę tu dosztukowane, pocudowane, ale najważniejsze, że działa.
Zasuwamy. Zamknięte. Na pewno lepsze, w lepszym stanie jak tamte poprzednie. To na razie. No i witam Was. <clears throat> Dziś już mamy piątek. Czuć weekend. Tutaj przy Forszu. Wiele osób już tutaj pisało, dlaczego Forsz na sprzedaż. Wyczaili na O L X-ie. Ano dlatego, że jest to wielki traktor. Zbyt wielki na to gospodarstwo, chociaż pracuje mi się nim dobrze. Przy siewie, oprócz tej rozłą- tego rozłączenia podnośnika, to wszystko było ok. Nawet skręt mi nie przeszkadzał. I tutaj do użytkowników, czy jestem w stanie wyregulować to sprzęgło tak, aby cisnąć do połowy, bieg rozłączy, ale podnośnik, żeby działał dalej. Czy jest to możliwe? <clears throat> Ponieważ z siewnikiem tu był właśnie taki problem, że dojeżdżałem do końca. Jak już wcisnąłem sprzęgło, to nie mogłem go podnieść. Prawie już rusza ciągnik, to wtedy dopiero zaczyna działać pompa. No i tutaj co jeszcze, co do sprzedaży, no to jeśli nie dostanę tych pieniędzy, to wiadomo, nie sprzedam. I będzie pracował u nas dalej. A póki co, to już tutaj schowany na zimę. O prace wszystkie polowe wykonane, tam jakieś drobne zostały, ale to już M T Z to panuje. Lokomotywa jedynie na przejażdżki zostanie. Wczoraj właśnie tutaj z synem byliśmy się przejechać. To wyciągliśmy lokomotywę. Także tak to wygląda.
Ciągnik jest w dobrym stanie. Ciężki, mocny. Fajnie się nim pracuje. Jedynie co ten skręt trochę utrudnia, ale nie też przy wszystkich pracach. Do pługa go nie brałem, bo właśnie dlatego, że <clears throat> na uwrociach byłby problem. A mały pług, także nie nadrobiłbym worce. Chyba że ciągnik zostanie i kiedyś jakiś czteroskibowiec wleci, to wtedy będzie orka lokomotywą. A póki co ciuchcia niech stoi. Może jeszcze w transporcie polatamy. Teraz ją zamykamy tutaj i niech lokomotywa stoi do wiosny. O, sąsiad jedzie kopać ziemniaki. Zboże <clears throat> tydzień temu zasiane. Wczoraj tydzień był tutaj na pszenżyto i jęczmień, to już jest na wierzchu. Na pszenicy nie byliśmy patrzeć. To co, trzymajcie się i na razie. No i siemano, w sobotę lokomotywa na wybiegu. Wyjechałem tutaj pojeździć po kole zapasowym od przyczepy. A teraz wjeżdżam do garażu. Także proszę oglądać.
No i witam Was na koniec dnia. Dziś jeszcze tu przy lokomotywie. Zrobiliśmy tu mocowanie do tablicy, aby też tu nie dolegało do błotnika. Śmieci się tam nie gromadziły, żeby nie zgnił błotnik. Tak to wygląda. Po niedzieli lokomotywą wyjedziemy również na przejażdżkę małą. Także życzę miłej niedzieli, miłego oglądania. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.